Nerdowskie podsumowanie stycznia 2024. Gry planszowe, gry komputerowe i komiksy. Zapraszam serdecznie. No tak się akurat złożyło, że w styczniu za dużo tego nie będzie. Będzie tylko jedna gra planszowa, a właściwie to dodatek, bo samą grę odgrywałem już wcześniej. Będą aż 3 gry komputerowe, ale kto oglądał mój odcinek, w którym chwaliłem się moimi prezentami urodzinnymi, ten się spodziewał, że trochę gier komputerowych będzie. No i tak. No niestety nie będzie żadnej nowej książki, ale będzie komiks. Tak jest. No dobra, słuchajcie, to nie przedłużając, po co mamy niepotrzebnie rozciągać ten film, zaczynamy tradycyjnie od gier planszowych. No i tą jedną, jedyną grą planszową, nową oczywiście, z którą miałem do czynienia w 2024, a właściwie z dodatkiem jest Crusaders The Will Be Done, dodatek Divine Influence. Crusaders The Will Be Done jest jedną z moich ulubionych gier, którą poznałem na Board Game Arenie, a potem miałem przyjemność ograć ją z Borgiem Pandą. Łukasz, serdecznie Ci dziękuję, bo mam ten egzemplarz tutaj. I jak ktoś ogląda materiały u Gambita z podsumowaniem comiesięcznym najlepszych gier miesiąca wielu twórców związanych z grami planszowymi, no to spodziewajcie się, co będzie wyborem moim miesiąca. Okej. Bardzo dobry dodatek do bardzo dobrej gry. To, co uwielbiam w ogóle w Crusaders, to jest świetny mechanizm mandali, czyli takiego koła podzielonego na 6 trójkącików, koła z żetonami akcji. Tak manipulujemy tymi żetonami akcji, że w momencie, kiedy wybierzemy sobie dowolny trójkąt z daną konkretną akcją, którą chcemy wykonać, to ważne jest, by mieć tam jak najwięcej tych konkretnych żetoników akcji. Odpalamy tą akcję, rozliczamy ją w zależności od tego, że nam się od siły, czyli od tego, ile tam żetoników zebraliśmy, plus modyfikacje, bonusy, które zdobyliśmy na naszej planszetce, taka jest siła na naszej konkretnej akcji, udaje nam się ona lub nie, jeśli mamy odpowiednią siłę, po czym żetoniki te po jednym rozkładamy w tej mandali do wszystkich kolejnych trójkącików, które pozostały nam na tym kole akcji. I tak akcja, akcja, gracz, gracz, gracz i tak gramy, aż w końcu rozdysponujemy odpowiednią kwotę punktów influence. Początkowo jest to ściśle określona w zależności od ilości graczy ilość tych punktów influence. Skończy się ten pula, koniec gry. A dodatek? Dodatek świetnie modyfikuje i zmienia jedną z podstawowych akcji w podstawce, czyli influence, czyli wpływy. W podstawce po prostu jak silna była ta akcja, tyle dostawaliśmy po prostu punktu zwycięstwa. Dodatek zaś pozwala nam zdobywać specjalne nowe żetony, które pojawiają się na planszy, żetony wpływów, które dają nam trochę mniej tych punktów zwycięstwa, ale dają nam dodatkowe jednorazowe albo stałego wykorzystania bonusy. I to świetnie powoduje, a te bonusy są różne, na planszy rozłożone też losowo, to powoduje dodatkową nową świeżość do całkiem prostej i dosyć banalnej akcji z podstawki. Dodatkowo dostajemy całkiem dużą ilość nowych budynków do budowania, które z jednej strony dają nam nowe możliwości, a z drugiej strony są bardzo fajnie mechanicznie powiązane ze starymi budynkami, bowiem opłaca nam się konkretny rodzaj budynków nowych budować pod konkretnym rodzajem budynków starych. I to niekoniecznie należących do nas, mogą też należeć do innego zakonu rycerskiego, który jest kierowany przez innego gracza. Wszystko to działa płynnie, ciekawie i dodatek świetnie urozmaica tę grę. To jest dodatek, który można fajnie nazwać dodatkiem. To nie jest coś, co musiało być w podstawce, a zostało wycięte chamsko. Absolutnie nie, bo podstawka broni się doskonale. Ale teraz jak zagrałem z tym dodatkiem, to już samą podstawkę nie zagram, no bo to jest po prostu świetna rzecz. Świetna rzecz. Także oceniając samą grę, ale tak naprawdę ten już dodatek zdecydowany kciuk w górę. Przy czym gra o rozwijaniu wpływów zakonów rycerskich w Europie jest grą kompletnie niemalże pozbawioną interakcji. Negatywnej nie ma tu wcale, czasami przypadkowa, nienegatywna interakcja, która może komuś tam zaburzyć plany, czasami nawet bardzo mocno, ale absolutnie przypadkowo. Absolutnie. No dobra, a gry komputerowe zaczniemy od demo, czyli K2 Digital Edition beta, rok pojawienia się tej bety na Steamie to 2023, producenci Devon Games. Jest to polskie studio Devon Games, a K2 to jest wersja komputerowa bardzo znanego swego czasu tytułu planszówkowego, K2 właśnie, który był wielkim przebojem już wiele lat temu, wydawanym przez Rebela. Gra to jest gra tak naprawdę o dwójce wspinaczy, którzy starają się wspiąć na szczyt jakiejś tam mapy, jakiejś góry. K2 może być, albo jakiejś innej góry na świecie. Gracze rywalizują ze sobą, zarządzając dwójką tych wspinaczy, mamy specjalną talię kart, zagrywają ją po to, żeby wejść do góry, wejść na dół, poddychać, odzyskać tlen, bo cały czas tracimy tlen. Pogoda powoduje, że w niektórych fragmentach góry jest nam gorzej albo lepiej. Musimy rozbijać namiot, gdzie możemy przeczekać najgorsze elementy pogodowe. Dużo zarządzania, proste zasady, a jak wygląda to przełożenie w wersji komputerowej? Bardzo przyjemnie. AI nie sprawia wrażenia takiego, że nie da się go pokonać, absolutnie nie, ale czuć ten progres, kiedy stawiamy coraz wyższe wymagania wobec niej, czyli zwiększamy poziom trudności. Nie mamy jeszcze opcji grania z innymi graczami, no bo to dopiero demo, ale wizualnie wygląda to świetnie. I jeśli chodzi o taką rozgrywkę właśnie przeciwko AI, bardzo dobrze to się sprawdza. To są proste rozgrywki na 15-20 minut, więc można sobie tak pograć. Ja bym chciał zobaczyć tą wersję oryginalną. To wygląda wszystko bardzo dobrze, więc na razie jak na demo, gdzie jeszcze jest dużo rzeczy do roboty, ale to jest zdecydowany kciuk w górę. Ash of Gods Redemption. Premiera 2018, no więc trochę czasu już ta gra ma i ona graficznie oraz jeśli o gameplay absolutnie stoi niemalże w tym samym koszyczku, co jedna z moich ulubionych serii gier komputerowych, czyli Banner Saga. Tam są trzy części. Trzeciej jeszcze nie ogrywałem, muszę wrócić do tej gry, zagrać pierwszą, drugą część, w końcu skończyć tą przepiękną historię Tutaj zaś mamy zamkniętą część, choć w tym roku ma być część druga, która na pewno nie będzie bezpośrednio nawiązywała, znaczy w sumie na pewno, podejrzewam, nie będzie bezpośrednią kontynuacją wydarzeń z tej części, tej Redemption, ale na pewno będzie nawiązywała do pewnych końcowych aspektów tej gry. Czym jest właściwie Ash of Gods Redemption? To jest z jednej strony gra taktyczna, bowiem tutaj zarządzamy grupką, i właściwie trzema grupkami, bo wydarzenia dzieją się z perspektywy trzech osób rozsianych po wielkim uniwersum, które ostatecznie spotkają się w jednym miejscu, gdzie dojdzie do wielkiego finału. Zarządzamy tam grupką, zdobywamy przedmioty, kupujemy przedmioty dla tych naszych bohaterów, levelujemy tak naprawdę zdolności bojowe, ponieważ wielokrotnie mamy do czynienia z walkami turowymi, poruszaniem się na polach naszych bohaterów. Każdy bohater ma swoje specjalne umiejętności, zdolności, może atakować z bliska, z daleka, łuki, strzały, magia, miecze i tym podobne rzeczy. A całość to bardzo oryginalny, ale nieco trudny w odbiorze, uniwersalny, unikatowy, przepraszam Was, świat fantasy, który właściwie się kończy. Tak, mamy koniec świata w ten czy inny sposób. No i nasza trójka bohaterów rozsianych po świecie i nieznających się pierwotnie próbuje w jakiś sposób zakończeniu tego świata zapobiec. Największy przy okazji, dużo tu już mamy też, oprócz walk, dużo jest dialogów i naprawdę czuć, że niektóre z tych wyborów, zarówno efekty końcowe walk, jak i wybory dialogowe nasze, podjęte decyzje, mają duże znaczenie dla poszczególnych historii, dla tego jak potoczy się dana fabuła, jak generalnie zakończy się cała gra. I to jest fajne, to bardzo lubię. Jednakże ta gra jest troszkę za długa i w pewnym momencie robi się zbyt monotonna, ponieważ kiedy już wypracujemy swoje umiejętności, zdolności naszych bohaterów i swój styl walki dla poszczególnych grup, to właściwie potem to już jest powtarzalne. I w pewnym momencie ta historia, ta ilość walk robi się za długa, ta gra powinna skończyć się trochę prędzej, by ten finał był satysfakcjonujący. A pod koniec to już jest jeszcze jedna walka, jeszcze jedna walka. No dobra, już to już finał, już, już, już kończmy. Co jest też trudne, co chciałem wam powiedzieć, a płynnie przeskoczyłem i zapomniałem, to odbiór tego świata. Mnóstwo nazw, nic nam nie mówiących, nazw miejsc, nazw ras, bogów, nawet nie wiemy, czy to są bogowie. Pada mnóstwo nazw i te osoby, te postacie w grze, one wiedzą, o czym mówią i one nam w związku z tym tego nie tłumaczą. A tu nie ma jakiejś encyklopedii, która nam wyjaśniała poszczególne nazwy, definicje, hasła i tak naprawdę dopiero pod koniec gry zrozumiałem, czym są konkretne postacie, konkretne istoty, konkretne imiona, kim właściwie jest ta postać, tamta postać, czy to jest Bóg, czy to jest półbóg, czy to jest, nie wiem, lokalny książę, czy to jest jakieś księstwo, czy to jest imperium, do czego to dotyczy. To powoduje, że bardzo ciężko się chłonie tę historię, ponieważ z jednej strony no, bardziej naturalnie, ale niestety nie wprowadza nas się spokojnie i płynnie do tego uniwersum, tylko zarzuca się mnóstwem nazw, które są kompletnie niewyjaśnione. I dopiero tak naprawdę przeczytawszy potem po skończeniu tej gry pewien duży artykuł miłośnika tej gry, przeczytałem 3 razy, robił wywiad z twórcami i on dopiero mi nakreślił i wyjaśnił, aha, to tak naprawdę to i to, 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 to i to, to, to.
Szkoda, bo ta gra mogła być naprawdę fajna, ta fabuła jest naprawdę ciekawa, ale niestety topornie się z nią obcuje. I minusem też jeszcze jest dosyć nie najlepsze tłumaczenie. Często widać błędy językowe, jeśli chodzi o polski, ze względu na, widać po prostu, że w złym rodzaju jest to odmienione, w złej liczbie, czasami dane zdania jakby były zupełnie wyjęte z kontekstu, tak jakby pochodziły z zupełnie innego dialogu. To też utrudnia generalnie odbiór fabuły, niestety. Także jeśli chodzi o gameplay, jest bardzo dobrze, choć mówię, trochę gra jest przeciągnięta. Gameplay zdecydowany kciuk w górę. Ja uwielbiam ten gameplay, uwielbiam rozwijanie tych postaci, to zarządzanie tą drużyną, te same walki, świetne. Natomiast sama fabuła też jest fajna, ale bardzo ciężko ją się odbiera. Także ostatecznie kciuk w górę, ale już nie taki zdecydowany, nie taki potężny, a tam już drugi mógłby być, gdyby ta gra nie była pozbawiona tych błędów. Mam nadzieję, że ta nowa część, która wyjdzie w tym roku, tych błędów będzie pozbawiona i wtedy będę mógł jeszcze przyjemniej obcować z tym tytułem. No i na sam koniec tytuł, którego nie skończyłem, bo tego się skończyć tak szybko nie da. Baldur's Gate, część trzecia, 2023 oczywiście, to data produkcji, data premiery, przepraszam, produkcja, produkowano tą grę przez kilka dobrych lat. Słuchajcie, to dla mnie nie jest gra roku 2023. Ta gra ma wiele plusów. Dostrzegam mnóstwo pozytywnych rzeczy w tej grze i mnóstwo elementów, które mogą powodować, że jest się zachwyconym, ale też ponieważ zanim do niej podszedłem, a zacząłem grać w nią no niedawno, w połowie miesiąca, słyszałem tyle ochów i achów i zachwytów nad tą grą i teraz weryfikuję te wszystkie ochy i achy, o których słyszałem, to wiele rzeczy, elementów, które mi obiecywano w tej grze, ja i tych elementów nie odnajduję. Ta mnogość niby rozwiązań konkretnych scenariuszy i tego, że można dane wydarzenia, przygody czy questy rozwiązać na różne sposoby. Nie widzę tego. Wiele rzeczy obiecywano mi, że wiele rzeczy można przejść bez walki. Natomiast są tutaj wiele questów i wydarzeń, które po prostu nie da się nie walczyć. Musisz walczyć. I koniec. Choćby był już najlepszym rozwiniętą postacią w charyzmie, miał mnóstwo zdolności krasomówczych i tak dalej. Nie da się pewnych rzeczy przegadać. Ta postać musi zginąć, żeby popchnąć fabułę do przodu. Tutaj trzeba walczyć, żeby popchnąć fabułę do przodu i tak dalej, i tak dalej. Ta gra oferuje mnóstwo sposobów na tą walkę. Niekoniecznie takich oczywistych, a tu możemy zamrozić wodę, albo w wodę uderzyć piorunami, kogoś tam porazi, albo rzucić na kogoś jakieś skałki, albo kogoś przewrócić i tak dalej. Można super bawić się otoczeniem w czasie walki albo przed walką i to super przygotować. Ale same sposoby, znaczy sama możliwość rozwiązania tych problemów fabularnych na wiele sposobów, nie czuję tego absolutnie nie. Być może gdybym zagrał kilka razy w tą grę, ale ona jest za długa na przejście kilka razy, to wtedy być może bym to zauważył. Ale naprawdę staram się na wszelkie sposoby sprawdzić, a co jeśli, a jak zrobię tak, a jak zrobię tak, a jak zrobię tak i zwykle różnica jest, nie mówię, że jej nie ma, ale nie jest tak duża, jak to, co mi obiecywano w relacjach graczy czy w recenzjach, które słyszałem.
Nie zagłębiam się, bo podejrzewam, że zrobię co najmniej jeden materiał, taki pełny o tej grze, więc teraz pozostając z tymi moimi odczuciami na teraz, bo gry nie skończyłem, cały czas jestem w pierwszym akcie i jeszcze dużo tej gry przede mną i cieszę się, nie mogę się doczekać, żeby grać dalej. To nie jest tak, że jestem zniechęcony do tej gry, absolutnie nie. Więc na teraz zdecydowany kciuk w górę. To absolutnie nie jest coś niesamowitego, cudownego i nie rozumiem tych wielkich ochów i achów nad tą grą. To jest gra super, to jest gra bardzo dobra i ja chcę tej gry więcej. No i na sam koniec komiks, nie książka, a komiks, ale za to jaki? Niezwyciężony druk, który ja miałem do czynienia, to 2020, scenariusz i ilustracje Rafał Mikołajczyk. Sam ten komiks powstał, oparty jest o powieść Stanisława Lema o tym samym tytule, czyli Niezwyciężony. Mamy tutaj więc historię załogi statku kosmicznego, ludzkiego, niezwyciężonego, tytułowego, który przylatuje na planetę Regis 3, jeśli dobrze pamiętam, w ślad za innym statkiem podobnej klasy, który kilka lat temu tutaj wylądował, rok wydaje mi się, no i od tego czasu nie daje znaku śladu życia, a załoga nie odzywa się, nie wysyła sygnałów, raportów na Ziemię. No to można powiedzieć, przeleciała misja ratunkowa. I nasi bohaterowie próbują rozgryźć tajemnicę tej planety, zrozumieć, co się stało z załogą, odnaleźć się przede wszystkim i tamten statek. No i nie będę wam więcej spoilerował, ale ja wcześniej nie znałem książki, mam zamiar to nadrobić i zobaczyć, na ile komiks wiernie, mniej lub bardziej oddaje książkę. No i mam zamiar absolutnie zagrać w grę polską grę komputerową, która miała swoją premierę w zeszłym roku i wydaje mi się, że teraz już wiem, jaki element fabuły, bo chyba nie całą fabułę, a pewien element fabuły interpretuje sama gra komputerowa. Też mam nadzieję w to zagrać, bo bardzo mi się tam z pierwszych wrażeń i z takiej bety, którą ogrywałem, bardzo mi się to podobało, z dema bardziej niż z bety, złe określenie. No to zobaczymy, ale tutaj historia fajna, mnóstwo takich odniesień filozoficznych do rozwoju technologii. Jest ten element filozoficzny postrzegania ludzkiej natury, z czego się zresztą spodziewamy po twardym, mocnym takim SF, co zwykle pisał Stanisław Lem, który tutaj w Niezwyciężonym nie jest mocno przeładowany, ale swoje elementy może tutaj odnaleźć. Takie twarde SF, właśnie o naturze człowieka też jakieś rozważania, ale też o tym, jak rozwijają się gatunki, o ewolucji jako takiej lub różnych wariantach ewolucji. Więc dużo naukowych wywodów, ale bardzo przystępnie przedstawionych, a gdzieś tam w tle jest fabuła, w tle jest ciekawa historia i w tle jest tajemnica tej planety. Tutaj to wydanie za scenariusz, tak jak powiedziałem, i za ilustrację odpowiada pan Rafał Mikołajczyk i to jest bardzo ładnie zrobione. To bardzo cieszy oczy obcowanie z tym komiksem, świetnie zresztą wydanym. Bardzo oszczędność barw, bo mamy biały, czarny i czerwony. To są właściwie trzy barwy, które dominują w tym komiksie, ale świetnie twórca z nimi gra. A w związku z tym, że są tylko trzy barwy, no to odcienie, te kąty rzucane Cienie na różnych płaszczyznach mają bardzo duże znaczenie w odbiorze wizualnym i w opowiadaniu tej historii i to wszystko jest zrobione pierwsza klasa. To jest świetny komiks jako komiks, świetna historia jako historia i świetne wydanie jako wydanie, jako produkt, jako produkcja, jako produkt. Zatem zdecydowane dwa kciuki w górę w kategorii takich profesjonalnych klasyków, fantastyki w wersji komiksowej. Ok, słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Zapraszam na inne materiały na moim kanale. No i trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.